Cześć, e, jesteśmy pod e, starym budynkiem ambasady e, polskiej w Brukseli. Trwają wybory roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Spotkaliśmy Wiktorię, która przyjechała z Polski dosyć niedawno, więc mamy pytanie. Po co w ogóle głosujesz w tych wyborach? Skończyłaś dopiero co osiemnaście lat, więc patrząc na to, jak młodzież nie chce dzisiaj głosować, po co ty głosujesz?
Znaczy tak, no to są moje pierwsze wybory, no ale jednak uważam, że każdy z nas, niezależnie od wieku, powinien brać w tym udział, bo jednak możemy coś zmienić. Ponieważ no uważam, że te zmiany są potrzebne, jednak no nie bez powodu przyjechałam do Belgii. No jednak uważam, że pomimo tego, że jestem teraz tutaj, chcę zmieniać przyszłość Polski, ponieważ wszyscy możemy to zrobić.
A powiedz mi, a dlaczego młodzież nie chce głosować? No bo ty jesteś akurat takim wyjątkiem od, od tej reguły, że chcesz i jeszcze tutaj w Belgii musiałaś się inaczej zarejestrować, musisz dłużej w kolejce postać. E, Dlaczego młodzież nie chce? Ona nie jest jakoś ukierunkowana, nie, nie uczą ich tej działalności społecznej, takiego, tej aktywności, czy po prostu ich polityka nie interesuje?
Znaczy w większości mam wrażenie, że to po prostu ich nie interesuje, nie odnajdują się w tym i po prostu nie są doinformowani w ogóle w żadnym stopniu i myślą też, że po prostu jeśli nie pójdą po prostu na wybory, to, to nic się nie stanie, bo inni pójdą, oni nie muszą. Niek- właśnie mam wrażenie, że niektórzy mają takie podejście i uważam, że jest to błędne podejście.
A co powinni zrobić politycy dorośli, żeby was namówić do tego, żebyście chodzili na wybory, żebyście aktywnie się włączali w to? Czego wam brakuje w tym wszystkim zainteresowania wami, tematami, które do was trafiają?
Znaczy, no myślę, że po prostu powinni to poruszać e, też w tematach bardziej młodzieżowych, w rzeczach, które też dotyczą młodzieży, bo odnoszę wrażenie, że niektórzy politycy skupiają się bardzo na ludziach starszych, a właśnie wśród ludzi młodszych panuje właśnie taka duża, y, taki po prostu brak środku przekazu, który po prostu by docierał do młodzieży i nie wiem, jaki musiałby powstać właśnie środek przekazu, żeby docierał do większości młodzieży, ale no uważam, że powinno się wymyślić coś w tym kierunku, ponieważ no jest to jednak nasza duża grupa tej młodzieży.
Czyli na koniec, zachęcasz do głosowania i, i wsparcia w wyborach przez młodzież.
Tak, jak najbardziej. Jest super. Nawet jeśli się stoi w kolejce, to jednak warto, ponieważ jest nawet i satysfakcja i czuję, że no jednak coś znaczy ten głos.
Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy z Belgii. Do zobaczenia, wiadomo B.